Gracze Diablo cztery tracą pieniądze przez fatalny interfejs. Problemem jest system relikwiarzy. Gracze skarżą się, że przez nieprzemyślany układ interfejsu użytkownika przypadkowo wydają prawdziwe pieniądze, nawet siedem i pół dolara, czyli około trzydziestu złotych. Jak się okazuje, dzieje się to bez żadnego ostrzeżenia lub jakiegoś ekranu potwierdzającego. Na ekranie odblokowywania nagród znajdują się dwa niemal identyczne przyciski Odbierz oraz Zakup platynę. Oba mają ten sam rozmiar i są umieszczone tuż obok siebie. Jeśli gracz nie zna jeszcze dobrze systemu i przegląda menu bez zastanowienia, łatwo może kliknąć Zakup za platynę i nieświadomie wydać walutę premium. Jak zauważył jeden z użytkowników Reddita o niku Lojka, wystarczy chwila nieuwagi, a jeśli na koncie masz platynę, to można się pożegnać z siedem i pół dolara. Żadnego pytania, czy na pewno chcesz wydać tę kwotę, żadnego zabezpieczenia. Na konsolach sytuacja jest jeszcze gorsza. Kolejny z graczy opisuje, że domyślnie zaznaczony jest przycisk anuluj, ale żeby dotrzeć do opcji odbierz, trzeba dwukrotnie nacisnąć D-pada. Wystarczy jedno błędne naciśnięcie i platyna znika. Oczywiście część winy ponoszą sami gracze, bowiem przeskakiwanie przez ekrany z mikropłatnościami bez czytania to ryzykowne zachowanie. Ale czy to znaczy, że projektanci interfejsu nie mają żadnej odpowiedzialności? To kolejny przykład na to, jak łatwo w nowoczesnych grach z mikropłatnościami można wpaść w pułapkę złych decyzji projektowych. Blizzard powinien jak najszybciej wprowadzić poprawki, minimum to ekran potwierdzający zakup oraz czytelniejszy podział przycisków.